Modlitwy wieczorne. Mów w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękuję Ci, Boże, w Trójcy Świętej Jedyny, za ten piękny i szczęśliwy dzień, który pozwoliłeś mi przeżyć i za wszystkie łaski, którymi mnie obdarzyłeś dzisiaj i w całym moim życiu. Przepraszam Cię za wszystkie moje grzechy, zaniedbania i niedoskonałości. Żałuję szczerze za wszystkie grzechy moje popełnione dzisiaj i w całym moim życiu, które Ciebie, dobry Ojcze, obraziły i zraniły, a szczególnie za i odmów tutaj krótki rachunek sumienia. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen. Akt żalu. Ach, żałuję za me złości, jedynie dla Twej miłości. Bądź miłościw mnie grzesznemu, dla Ciebie odpuszczam bliźniemu. Ofiarowanie. Myśli, słowa, sprawy moje poświęcam na chwałę Twoją, Panie. Tobie serce me oddaję, niech się coraz lepszym staje. Maryjo, strzeż serca mojego. O Jezu, nie wychodź z niego, póki nie, póki mi tchu życia stanie. Nie opuść mnie, Jezu kochany, Panie. Święty Józefie, ratuj nas w życiu, w śmierci, w każdy czas. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze do pomocy. Broń mi od wszelkiego złego i doprowadź do żywota wiecznego. Amen.